Znowu na, na szybko w nieposprzątanym garażu. Yy, dlaczego filmików nie było? Nie było dlatego, że nie, że nie było co robić, tylko po prostu nie miałem czasu, albo mi się nie chciało. I net jest kijowy, więc dzisiaj tak na szybko, żeby tylko przesłać, bo, yy, bo net jest kijowy, nie uciągnie mi tego. Yy, a więc tak, jak widać, ogar jest złożony. Złożyłem go w, w miarę yy, przedniej lampy braku, to znaczy yy, jednak H cztery nie uciągnie yy, ta prądnica, więc będzie po prostu dwanaście woltowa żarówka, piętnaście watów, piętnaście watów. Yy, pięćdziesiąt na trzy ożyło, jeździ fajnie, yy, tylko na oryginalnym wydechu. Na S P zero cztery go blokuje, yy, na spawaku to w ogóle to jest porażka. Na oryginalnym wydechu z kolanką z Loncina, ponieważ z tej strony mam stopkę i po prostu blokuje yy, ten, yy, blokuje się o, yy, o tłumik, jeśli jest normalnie, więc musiał być górą. Jeździ fajnie, wyregulowałem go w miarę, yy, tylko był rozebrany, bo yy, liczyłem yy, wydech, znaczy musiałem obliczyć stopnie O W K, ile to tam jest. Yy, dobra, więc tyle z ogara. Z ulepa, ulep stoi, bo jak, bo jest za dużo roboty i czekam na lagi z C Z i wahacz z Loncina. Yy, cross, w crossie się mało zmieniło. Stoi jak stoi, P Z dwadzieścia dwa króciec zrobiłem. Yy, karter z Loncina. Kupiłem lampkę. I teraz tak, będę robił na dniach sobie ze sprzęgła z dwa dwa trzy. Będę robił zamiast, yy, zamiast tutaj podkładek wszystkich, to będę robił po prostu taka jedna cała. Yy, znaczy nie, to jest tylko na, żeby pokazać. Będzie po prostu z me, z me, metalowa podkładka z nawierconymi dziura, dziurami i nie będzie się tak rozklekotało. Sorry, że tak szybko mówię, ale muszę się streszczać, ponieważ mój internet nie uciągnie więcej. Yy, to jest tylko tak, żeby poinformować. Yy, no i w sumie to tyle by było. Jak będą jakieś odcinki, no to będą. Tu będzie spawak taki górny, dupnięty, tak, tak. To wszystko będzie na tyle chyba wszystko omówiłem, o ile czegoś nie zapomniałem. No więc dwie minuty, ja myślę, to wystarczy, żeby tylko po prostu było, żeby omówić. Jak, jak będzie internet i zaś będzie się coś działo lepszego, bo tu to jest silnik na razie tylko, bo będę musiał kar- kartery w nim wymienić, ponieważ O, kopka sobie spierdziela do tyłu i jest zer-, tam jeden gwint jest zerwany oraz są przylgnie kijowe. Będę musiał jeszcze poprawić pięćdziesiąt na trzy leciutko, ale to tam tłoczek dzwoni, bo pierścienie są wy-, wyrąbane, tłok też musiał być zeszlifowany, bo nie, nie chciał wchodzić do cylindra. Yy... No i ogólnie tyle. Ja myślę, że to wystarczy. Tylko było szybko, żeby poinformować. Trzy minutki. Kończymy. Trzymajcie się i nie dajcie się koronawirusowi.